Tam się powie, że jest się olimpijczykiem, to jest wszystko takie wow, to jest w ogóle niesamowite. To nie jest sport, gdzie mamy, nie wiem, sponsorów od A do Z, że przychodzą tak drzwiami, oknami, <laughs> możemy się pochwalić.
Bo Stany kupują najlepszych zawodników. Ja pewnie mówię nie, bo oni zapewniają najlepszym zawodnikom najlepsze środowisko do rozwoju.
Jeżeli zdobędę medal i nie zagrają mi Mazurka, to stwierdziłam i tak ten medal przywiozę do Polski.
Dzień dobry. 13:10 uHerry. Dzisiaj waszym gościem jest?
Aleksandra Shelton.
Rozmawiamy o sporcie, o sukcesie i o tym, w jaki sposób budować wspierające środowisko. No właśnie. Jak to było u Ciebie? Jak u Ciebie było dokładnie jakby z całym wsparciem dla zawodnika? Od początku.
Od początku <laughs> to książkę można byłoby napisać. <laughs> 26 lat kariery. No to jest jak gdyby ciężki temat, ale wydaje mi się, że bardzo, bardzo ważny, o którym należy, trzeba mówić, poruszać, żeby motywować albo nie popełniać błędów, po prostu dyskutować. I to myślę, że to jest kluczem do sukcesu.
Mhm.
Dzisiaj reprezentuję Stany Zjednoczone i widzę, to nie od dzisiaj widzę różnicę między podejściem do zawodnika.
Dobra, ale ty mówisz, dzisiaj reprezentujesz Stany Zjednoczone.
Tak.
To za chwilę wyjaśnimy. Moje pytanie jest ważniejsze. Ty od jak dawna trenujesz w Stanach?
Trenuję tak naprawdę od 2009 roku. Pierwszy raz tam wyjechałam, żeby trenować z Edwardem Korfantym, Polakiem, który jest trenerem amerykańskiej drużyny szablistek. Także pierwsza takie moja przygoda z klubem w Oregonie, bo tam Edward Korfanty trenuje w Portland, w stanie Oregon.
Mhm.
Także od 2009 roku jestem, można powiedzieć, że członkiem tamtego klubu. Miałam możliwość uczestniczenia w tych treningach. No to tak, można powiedzieć, że to już 10 lat.
10 lat. 10 lat treningu w Stanach. Od jak dawna masz podwójne obywatelstwo?
Od 2014 roku.
5 lat.
Tak.
Okej, dobra. To dlaczego decydujesz się dzisiaj na to, żeby zacząć jakby być w reprezentacji Stanów?
To jest tak, nie można jednoznacznie powiedzieć dlaczego, bo tych przyczyn, dlaczego zmieniłam drużyny narodowe jest wiele, ale jeżdżąc do Stanów, jak już powiedzieliśmy, od 2009 roku, widzi się różnicę
Okej. Na czym ona polega?
między jednym krajem a drugim krajem, między jednym podejściem a drugim podejściem. Jak gdyby jadąc tam pierwszy raz już byłam zaszokowana, że tam wszystko jest dla zawodnika. Podejście w ogóle mentalne ludzi do zawodnika. Jeżeli tam się powie, że jest się olimpijczykiem, to jest wszystko takie wow, to jest w ogóle niesamowite. Ludzie właśnie postrzegają sportowca jako takie dobro,
Mhm.
bo wiedzą, ile trzeba tak naprawdę wysiłku, żeby osiągnąć sukces, jak trzeba dedykować swoje życie, podporządkować swoje życie do jednego celu, tak?
Mhm.
Igrzysk Olimpijskich. A więc to naprawdę wymaga dużej pracy, poświęcenia, zaangażowania, determinacji. Te wszystkie właśnie cechy ludzie tam postrzegają, bo przykładowo taki sportowiec, kończąc swoją karierę, znajdując pracę, on będzie tak samo, takie zaangażowanie będzie wkładał do swojej firmy, czy dla pracodawcy. Więc tam postrzega się sportowca jako niezły produkt, brzydko, brzydko, brzydko mówiąc, ale tam zawodnik jest naprawdę na innym poziomie.
Mhm. Mhm.
Natomiast tutaj wielokrotnie zastanawiałam się, dlaczego jest taki duży hejt.
Mhm.
Kiedy zawodnicy wyjeżdżają na Igrzyska Olimpijskie, mówi się, że jadą sobie na wycieczkę, to darmozjady.
Mhm.
No, wycieczka, <laughs> tak jak mówimy tak, żeby pojechać na wycieczkę zwaną Igrzyska Olimpijskie, to trzeba mniej więcej trenować 8-10 lat.
Mhm.
Jeżeli się jest dobrym i mając szczęście i wsparcie, to się wyjedzie na te Igrzyska Olimpijskie. I
Czyli nawet jeżeli są w Rio, jakby się poświęciło te 8-10 lat na dowolną inną pracę, to da się naprawdę zarobić na to, żeby pojechać do Rio bez wysiłku, no. Znaczy bez wysiłku jakby tego sportowego, no.
tak, także ludzie nie widzą tej pracy, jaką sportowiec musi wkładać, to zaangażowanie, żeby w ogóle wyjechać na Igrzyska Olimpijskie.
Dużo sportowców nie dostaje nawet stypendium za to.
Mhm.
Muszą podejmować się pracy, zupełnie innej pracy, żeby móc zaangażować swoje środki w przygotowania własnej osoby, żeby wyjechać na tak zwaną tą wycieczkę, tak?
Mhm. Wycieczkę.
Na Igrzyska Olimpijskie. A więc to już jest tak ogromne podejście, bo nie ma przychylności w ogóle ze strony społeczeństwa. Ale tam mówię, dlaczego tak się dzieje? Mówię, skoro nie mogę wymagać od społeczeństwa tak zmieniać ich mentalności, jak gdyby we własnym środowisku, trzeba zacząć od własnego środowiska i od podejścia trenerów, działaczy, wszystkich ludzi, którzy pracują w sporcie.
Mhm. Mhm.
W większości dyscyplin sportowych, mówię tutaj o szermierce, nie ma pieniędzy, tak?
Mhm.
To nie jest sport, gdzie mamy, nie wiem, sponsorów od A do Z, że przychodzą tak drzwiami, oknami, <laughs> możemy się pochwalić. To jest sport, w którym tak naprawdę szermierka jest utrzymywana ze środków budżetowych. Nie ma w sumie środków pozabudżetowych, a więc to przede wszystkim musi być rola człowieka i wsparcie, bezgraniczne takie wsparcie dla zawodnika.
Mhm.
Zawsze z perspektywy dnia dzisiejszego zadaję takie pytanie, gdzie jest w tym wszystkim zawodnik
Mhm.
i czy to służy dobru zawodnika? I uważam, że cywilnie pracując w sporcie, tak, to uważam, że to jest służba cywilna, tak, mamy służyć zawodnikowi. Przecież to jest nasze dobro, dzięki któremu możemy się pochwalić, tak?
Mhm.
Możemy być częścią jakiegoś sukcesu. I wydaje mi się, że tutaj trzeba byłoby zacząć zastanawiać się, gdzie jest w tym wszystkim zawodnik i czy my robimy wszystko, żeby umożliwić mu zdobycie, żeby zdobył sukces.
Okej. Mówisz my. Rozumiem, masz na myśli po kolei wszystkie struktury jakby odpowiedzialne za dyscyplinę przez związek działaczy, trenerów, rodziców małych zawodników, kibiców i tak dalej?
Tak. Tak.
No dobra, powiedziałaś o takim bardzo ważnym elemencie, że żeby pojechać na igrzyska, trzeba pracować 8 lat.
Tak, myślę, że
Ja to absolutnie jakby szanuję, wierzę, to zresztą wynika pewnie nam z wielu też jakby bardziej formalnych opracowań.
statystycznie, tak. <laughs>
Kibic nie widzi tych 8 lat.
Nie, zupełnie. A czy to zależy, który kibic, tak?
Okej, ten prawdziwy, ten, który się interesuje dyscypliną, tak?
<laughs> To wie.
Kibic, który kibicuje medalowi, czyli on dokładnie sobie przychodzi, siada przed telewizorem, mówi, dzisiaj będą igrzyska. Oczekuje, że moi reprezentanci tamci zdobędą medal. Chwilę wcześniej przeczytał, kto startuje, bo tego też nie do końca wiedział. On oczekuje faktycznie tego, że myśli, że ten sukces bierze się z dnia na dzień. Czy dzisiaj myślisz, że w ogóle można to zmieniać?
Tak. Zawsze jest
Okej, jak?
czas na zmiany. Myślę, że to jest też dobre pytanie, jak, ale myślę, że mentalnie musimy się zmieniać, żeby osiągnąć sukces, trzeba jak gdyby mentalnie do tego inaczej podejść. Przede wszystkim, tak jak zadaję pytanie, zawodnik jest najważniejszy w tym wszystkim.
Mhm.
To nie to, że my, nie wiem, działacze, trenerzy, to my i tak będziemy, czy będziemy mieć zawodników, czy my nie będziemy, to my i tak będziemy.
Okej. Czy dzisiaj są zawodnicy w ogóle?
Myślę, że
Jaki jest dzisiaj przypływ młodzieży do...
ciężko jest. Ciężko jest w ogóle zachęcić młodzież do sportu i tak jak widzę drugi problem, ciężko jest utrzymać zawodnika w sporcie. Jest tak, że finansowanie młodzieży jest mniej więcej tak do 23 roku życia, a później senior, bardzo dobry zawodnik, perspektywiczny, nie ma stypendium. To już jest taki wiek, że no dobrze, ile jeszcze mogę się bawić, będąc na utrzymaniu rodziców, mając te 20, tak, 3 lata, 24, 25.
Mhm.
Ja też już tak bym chciał mieć swoje pieniądze, być niezależnym, mogę trenować. I to jest takie, kłóci się to wszystko. To jest tutaj ten moment, gdzie nie ma wsparcia. I często jest tak, że zawodnicy w tym momencie bardzo dobrzy, perspektywiczni odchodzą, bo nie mają się z czego też utrzymać.
Mhm.
Fajny jest sport, fajna przygoda, ale nie ma się z czego utrzymać, bo sportowiec przychodząc do sportu nie ma tak, że okej, jesteś w tym klubie, od dzisiaj masz stypendium zagwarantowane na 3 lata, masz mieszkanie. Nie ma <laughs> czegoś takiego. Najpierw musimy popracować, tak, żeby otrzymać stypendium. A za co się ma u nas stypendium? Za wynik.
Mhm.
Tylko i wyłącznie. Nie dostaje się tego za ładne oczy, że się coś fajnie powiedziało, tylko i wyłącznie oceniani jesteśmy za swoją pracę, za wynik.
Okej. To jest faktycznie dzisiaj 100% stypendium jest stypendium wynikowym, nie ma stypendium za progres, nie ma za perspektywę, nie ma Nikt nie nakłada takiego jak potencjał na przykład rozwojowy.
Nie.
Czyli jak jesteś po prostu w ósemce najczęściej, to jest to magiczne 8 jakby, które się...
Tak. I to też nie są jakieś wygórowane sumy, tak? To mniej więcej za miejsce, nie wiem, czwarte 6, 4-6 na Mistrzostwach Europy, no to jest jakieś 1000 złotych miesięcznie, tak? No to ciężko utrzymać się, mając taką kwotę. Jeszcze fajnie byłoby mieć swojego trenera przygotowania motorycznego, tak? Suplementy, nie wiem, fizjoterapeutę, no to <laughs> z taką kwotą, no
No, ciężko jest. Ciężko jest zarobić chociaż jedną rzecz z tych rzeczy.
dlatego ciężko, a więc tak, a więc dlatego tu jak gdyby nie możemy mówić tylko o wsparciu finansowym, gdzie jest naprawdę ważne i bez tego jest też ciężko, ale musi być to wsparcie takie mentalne ludzi, dla których ja też bym chciała walczyć albo dla których chciałabym nawet zostać.
Mhm.
Pomimo stypendium lub braku stypendium, ja ciągle widzę, że mam wsparcie od nich.
Mhm.
I myślę, że tu jest taki klucz do sukcesu, szczególnie w tych dyscyplinach, gdzie nie ma środków finansowych.
Okej. Odchodzisz z powodu braku wsparcia?
Tak.
Okej. Ale ty faktycznie odchodzisz z Polski, czy idziesz do Stanów? Znaczy to jest jakby, jaki jest twój motyw? Twój motyw jest faktycznie ucieczki z tego środowiska, czy pójście do lepszego świata?
Ja myślę, że pójście do lepszego świata.
Okej. Jak patrzysz na swój jakby potencjał dzisiaj jakby trenowania i startowania w Stanach, czego tam się spodziewasz?
Przede wszystkim radości z tego, co robię, bo wracając do sportu, powiedziałam sobie, że to musi mi sprawiać przyjemność, to musi być fun. Bo nikt by nie miał do mnie pretensji, jakbym powiedziała, kończę karierę, rezygnuję.
Mhm.
Wszyscy by powiedzieli super, fajnie, dziękujemy, albo niektórzy by powiedzieli nareszcie, <laughs> bo punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Okej.
Ale postanowiłam, że wracam, ale już jestem na innym miejscu. Ja już wcale nie muszę, ja tylko chcę.
Mhm.
Ja już nie muszę jak gdyby skakać przez przeszkody, nie muszę skakać przez kłody, bo po co?
Mhm. Okej.
To musi być już inna droga, musi być... No, jestem na innym etapie, jestem mamą, mam inne potrzeby, inne spojrzenie na świat, nie mam już tyle siły takiej mentalnej, żeby dźwigać nie tylko siebie, ale i wesprzeć swoją osobą innych, bo jako lider musisz tą pracę wykonywać tak, żeby skupić wokół siebie innych ludzi, którzy by też chcieli to robić. To wymaga naprawdę dużego wysiłku, zaangażowania. Byłam Po porodzie byłam już na innym etapie, że ja już tego nie mogę robić.
Mhm.
Ja już muszę być tylko skupiona na swojej osobie i nie będę zajmowała się zbieraniem, budowaniem. To jest proces.
Mhm.
Budowanie teamu, budowanie zaplecza, to jest ciężki proces, którego ja już powiedziałam, że nie mogę się podjąć.
Okej, no dobra. Życzę Ci jak najbardziej, żebyś w Tokio zrealizowała swoje marzenie w postaci medalu. Najbardziej życzę złota. Jeżeli myślisz o tym, że odbierasz medal i nie słyszysz Mazurka Dąbrowskiego, jak dzisiaj do tego podchodzisz?
To jest tak, że z urodzenia jestem Polką.
Okej.
Amerykanką jestem poprzez małżeństwo, ale świadomie przyjęłam obywatelstwo tego kraju. Trenuję w Stanach z Polakami.
Mhm.
Trenerem klubowym i trenerem kadry jest Edward Korfanty. Drugim trenerem jest wychowanek Eda Korfantego, jest Adam Skarbonkiewicz, a więc ja jak gdyby czuję się tam, jakbym ciągle była w Polsce, ale w takiej fajniejszej wersji.
Okej.
I w zasadzie jak gdyby, nie wiem, cały czas jak gdyby, no jak to mój mąż mówi, że ja nie, I never be American, I will be always Polish American.
Mhm. Okej.
On mówi, że nawet po angielsku mówię z polskim akcentem, a więc no ta polskość <laughs> to jest.
Okej.
Ja idąc do Stanów nie oddaję swojego polskiego paszportu, ja ciągle go mam. Mój Henio ma polski i amerykański paszport, a więc ja jestem dumna z tej rodziny polsko-amerykańskiej, a więc ten aspekt polskości zawsze będzie. Moja rodzina jest tutaj, tak? A więc to już w jednym z wywiadów się ukazała się moja odpowiedź na pytanie, jeżeli zdobędę medal i nie zagrają mi Mazurka, to stwierdziłam, i tak ten medal przywiozę do Polski.
To prawda. Znaczy ja w ogóle z perspektywy, po pierwsze pewnie takiego patrzenia trochę na sport, no trochę <laughs> szerszego, wierzę, że dokładnie zawodnik jest na pierwszym miejscu. Z pozycji patrzenia kibica wierzę, że i tak w momencie, w którym zdobędziesz medal, my i tak będziemy mówili, że to jest nasza Ola. I to w ogóle jakby tutaj nie ma w ogóle dyskusji na ten temat.
I to jest właśnie fajne. Mój sponsor, który naprawdę jest ze mną od paru ładnych lat, podczas ciąży nie odciął mnie od finansowania, będąc na urlopie macierzyńskim, też mi nie odciął finansowania i zawsze powiedział tak, obojętnie dla kogo ty będziesz walczyć, bo ty zawsze będziesz nasza.
Mhm.
I myślę, że to było takie najpiękniejsze właśnie podsumowanie i też dziękuję, że <laughs> zauważyłeś to.
Nie.
Ja zawsze będę nasza, tak?
Mhm.
<laughs>
Nie, bo ja myślę, że to w dużej mierze tak jest i jak patrzymy pewnie okej, w dużej mierze na reprezentację, czy też kadrę olimpijską Stanów, no to ona w dużej mierze faktycznie no jakby składa się też z osób, które mają podwójne obywatelstwa i bardzo często <laughs> dokładnie mówią o sobie, nie wiem, being Korean American, being Chinese American i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I faktycznie też to się ten wydźwięka, ale to nie jest przypadek. Znaczy ja zawsze będę mówił, bo często ludzie zarzucają, a bo Stany kupują najlepszych zawodników, ja pewnie mówię nie, bo oni zapewniają najlepszym zawodnikom najlepsze środowisko do rozwoju, tak?
No,
I można to hejtować, albo można powiedzieć sobie, co możemy zrobić w Polsce.
spójrzmy na statystyki medalowe. No, ile Amerykanie mają medali, ile mają Polacy, więc jak gdyby powinniśmy powielać tylko rzeczy, które już funkcjonują w innych krajach.
Tak. Mhm.
Ja jak gdyby dostając jako Polka, dostałam tyle wsparcia, będąc w Stanach Zjednoczonych, trenując tam. Przyjeżdżałam tutaj jako Polka, tak? Nie dostawałam tego.
Mhm.
I po prostu z każdym rokiem to jak gdyby narastało to, że czemu oni tak mogą wspierać, a czemu my nie możemy wspierać.
Mhm.
Przecież to tylko powielić te same wzorce. No, przyszedł taki moment, że stwierdziłam, że to chcę pójść tam, gdzie ludzie cieszą się tym, co robią, gdzie ludzie mają inne wsparcie. To wsparcie mi się podoba. Jestem zachwycona w ogóle tym, że ktoś walczy o zawodnika.
Mhm.
Jak gdyby cały też proces transferu nie był łatwy, ale <laughs> był koszmarem, bo już <laughs> nazywajmy rzeczy to po imieniu, ale wsparcia, ile ja tam otrzymałam przede wszystkim od Polonii mieszkającej w Stanach, ale od Amerykanów, dla których w ogóle nie mieściło im się to w głowie pewne rzeczy, po prostu wspierali mnie w 100% i to było takie niesamowite, jak to jest wszystko nastawione dla zawodnika.
Mhm. Okej. Ja mam nadzieję, że ta sytuacja, która dzisiaj jest trudna, oczywiście, pewnie z perspektywy tego całego procesu jakby transferu, będzie Ja zawsze będę, gdy emocje już opadną, będzie dobrym przykładem do tego, żebyśmy pewnie w polskim sporcie usiedli i powiedzieli, dobra, jakie wnioski możemy wyciągnąć. Znaczy jakby co, nie, dokładnie tak.
Tak, i to jest, żeby sytuacja się nie powtórzyła. Ale jak gdyby nawiązując jeszcze do tej sytuacji, naprawdę dostałam mnóstwo maili, mnóstwo, mnóstwo wiadomości na moich Facebookach, czy na moim Facebooku, czy Instagramie, opisujących sytuację zawodników, którzy nie mają alternatywy.
Mhm.
Ja miałam to szczęście, że ja mam alternatywę, że ja wcale tu nie muszę być, tak? Ja mogę być gdzieś indziej, tam gdzie chcę być.
Mhm.
A zawodnicy nie mają takiej alternatywy, muszą tutaj być, nie mają głosu. I to jest takie najsmutniejsze, że nie mają głosu tutaj. A gdzie to tak naprawdę oni są sercem tego wszystkiego. Jeżeli my nie będziemy słuchać potrzeb zawodników, tak? Nie będziemy słuchać tego ich tak naprawdę głosu, no to nie możemy zbudować czegoś dobrego.
Mhm.
Ja myślę, że tutaj właśnie najważniejsze jest pytanie, gdzie w tym wszystkim jest zawodnik i czy to, co robimy, służy zawodnikowi. Bo to tak naprawdę dzięki zawodnikom mamy sukcesy, tak? A to chodzi, żeby te sukcesy były większe, żebyśmy mogli je wspierać. Tak naprawdę do całego, to jest też taki apel do wszystkich z nas, żeby zobaczyć, przez jaką drogę zawodnik, żeby osiągnąć sukces, przez jaką on drogę musi przejść. Bo tej drogi nikt nie widzi. Oprócz samego zawodnika.
I to jest dobry moment, żeby postawić kropkę, bo to jest piękny apel, którym my będziemy starali, albo który my będziemy starali się wzmocnić. Dostrzegajmy drogę bohatera, którą musi przejść zawodnik do tego, aby po pierwsze stanąć na igrzyskach, stanąć na dużych zawodach, dać nam, jako kibicom, chwilę radości, emocji, dumy, ale dla nas to jest ta chwila, a dla zawodnika to jest tak naprawdę zwieńczenie kilku dobrych kilku lat bardzo ciężkiej pracy. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Waszym gościem była
Aleksandra Shelton.
Dziękujemy bardzo. Widzimy się jutro o 13:10 u Herry z kolejnym gościem, a jeżeli uznajesz, że materiał jest wartościowy, pamiętaj, czerwony przycisk subskrybuj, zaraz obok niego dzwoneczek. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.